Alert, alert, odpalamy protokół odklejka roku, poradnik dla biednych. Mamy dla was absolutnie przełomową, rewolucyjną wiadomość, która na zawsze zmieni oblicze polskiej gospodarki i polityki społecznej. Problem biedy w Polsce został właśnie rozwiązany. Przez kogo? Przez rząd? Przez ekonomistów z Harvardu? Nie. Przez młodą, piękną, bogatą i jak się okazuje genialną filozofkę naszych czasów, samą Julię Wieniawę. Pani Julia w swoim najnowszym, niezwykle głębokim wywiadzie postanowiła podzielić się z nami, biednymi, szarymi ludami, swoim odkryciem, swoją receptą na bogactwo. Otóż, jak się okazuje, żeby przestać być biednym, wystarczy przestać myśleć, że jest się biednym. Tak jest, dobrze słyszycie. Cytujemy tę złotą myśl, która powinna trafić na ściany banków i do podręczników ekonomii. Bieda to stan umysłu. Bum! Koniec! Kropka. Dziękujemy. To takie proste. Dlaczego nikt na to wcześniej nie wpadł? Wszyscy ci naukowcy, wszyscy ci politycy przez setki lat głowili się, jak walczyć z biedą, a rozwiązanie było tak blisko. Wystarczyło zmienić stan umysłu. Jesteś biedny? Nie masz pieniędzy na czynsz? Po prostu zmień swój mindset. Myśl jak milioner i patrz, jak pieniądze same pojawiają się na twoim koncie. To jest genialne w swojej prostocie. Ale to nie koniec tych złotych rad. Pani Julia, nasza nowa guru od coachingu, zdradziła też, jak ona osiągnęła swój sukces. Otóż, jak sama twierdzi, zawsze wiedziałam, że na wszystko będzie mnie stać, co będę chciała. Słyszycie to? To jest prawo przyciągania w najczystszej postaci. Ona po prostu siłą swojego potężnego, celebryckiego umysłu przyciągnęła do siebie te wszystkie miliony, kontrakty reklamowe, luksusowe apartamenty i drogie samochody. To wcale nie ma nic wspólnego z tym, że od dziecka grała w popularnych serialach, że jest jedną z najlepiej opłacanych i najbardziej rozpoznawalnych gwiazd w Polsce. Nie! Ona to wszystko sobie pomyślała. My w Alert Celebrycki jesteśmy pod ogromnym wrażeniem. To jest ten poziom odklejenia od rzeczywistości, który jest tak absurdalny, że aż piękny. Wygłaszać takie mądrości z pozycji osoby, która nigdy w życiu prawdopodobnie nie martwiła się o to, czy starczy jej do pierwszego. To jest klasyczny syndrom niech jedzą ciastka. To jest ten piękny, protekcjonalny ton bogatych ludzi, którzy próbują wmówić biednym, że ich bieda to jest ich własna wina, bo mają zły mindset.
Co myślicie o tej rewolucyjnej filozofii? Czy jutro wszyscy obudzimy się bogaci, jeśli tylko mocno w to wierzymy? Czy może jednak pani Julia powinna na chwilę zejść na ziemię i zobaczyć, jak wygląda prawdziwe życie? Czekamy na wasze, jak zwykle, pełne dobrego stanu umysłu komentarze. I subskrybujcie, bo my dzięki tej radzie już niedługo będziemy nadawać z prywatnego jachtu na Karaibach.